Kościerskie Centrum Wolontariatu istnieje od września 2011 roku. Powstało, by zrzeszać wszystkich, którzy nie myślą tylko o sobie i chcą podarować swój czas innym. Właśnie dzięki wolontariuszom udaje się w naszym mieście realizować takie akcje jak chociażby wyścig kaczek czy szlachetna paczka, a to tylko dwie z ogromnej liczby przedsięwzięć, w które angażuje się KCW. Wolontariusze, których obecnie działa w Kościerzynie około 70, pomagają na przeróżnych płaszczyznach.
Może być to praca biurowa w różnych instytucjach, może to być praca przy świetlicy socjoterapeutycznej, zależy, gdzie wolontariusz chce pracować, a po drugie to też mogą być akcje, czyli robimy tak na przykład galę wolontariatu, gdzie wolontariusze też pomagają zorganizować. Uczą się organizacji w ten sposób, uczą się różnych, różnych działań.
Wolontariuszem może zostać każdy bez względu na wiek. Przekonuje o tym Sebastian Lemke, który w wolontariacie działa razem z całą rodziną.
Wolontariuszem może być dorosły, może być dziecko, może być osoba starsza. To jest jeden z najmłodszych wolontariuszy, mam jeszcze jednego takiego gościa, na Maksymiliana. Każdy może pomagać. Chodzi o niesienie dobra, formę samorozwoju i nie tylko właśnie to, że dajemy dobro, ale sami możemy wtedy też czerpać coś dobrego od innych.
Od 1985 roku Międzynarodowy Dzień Wolontariusza obchodzi się 5 grudnia. W Kościerzynie świętowanie przesunęło się o kilka dni, a uroczysta gala na cześć wolontariuszy odbyła się w poniedziałek 9 grudnia w sali imienia Lubomira Szopińskiego. Nominowani do tytułu Wolontariusza Roku, Niepełnosprawnego Wolontariusza Roku i najlepszej organizacji przyjaznej wolontariuszom musieli uzbroić się w odrobinę cierpliwości. Zanim ogłoszono wyniki, na scenie odbył się koncert kilku młodych kościerskich muzyków i zespołów. Po występach nadszedł czas na uhonorowanie wyłonionych przez komisję konkursową laureatów. Nagrodę dla Wolontariusza Roku otrzymał Adam Sosnowski. Niepełnosprawnym wolontariuszem roku 2013 został Ignacy Zych. Tytuł najbardziej przyjaznej wolontariuszom organizacji trafił do Kościerskiego Domu Kultury. W tej kategorii przyznano również drugie miejsce dla Szkolnego Koła Wolontariatu w Nowej Karczmie oraz wyróżnienia dla piekarni Bernarda i Jacka Jarzębińskich oraz firmy Kazimierza Maszka.